Ja jestem Tomek, witajcie w pierwszym odcinku z Brawl Stars. Możecie nie kojarzyć tej gry, ale jest taka gra i dzisiaj wam ją pokażę. Przetestujemy sobie wszystkich zadymiarzy. To jest Shelly, początkowa. Kolega ma do niej przebranie, tak? No i po prostu nim się tak walczy. Na daleko się mniej bije, na blisko więcej. Ma gadżet taki, to co jest gadżet, to zielone, to się przeładowuje co chwilę. Gadżet ma taki, że po prostu się przesuwa. Super atak jej jest taki, że robi wielkie boom. No i tyle z tą postacią. Shelly. Tu są takie gwiezdne mocy, to jest dopiero od 9. mocy. A to trzeba pieniążki, ulepszenia, takie tam. Tutaj szok bitewny się nazywa jedna ta gwiezdna moc. Pociski superataku Shelly spowalniają wrogów na 3 sekundy. A to klaster. Jeśli punkty życia Shelly spadną poniżej 40%, natychmiast odzyska ona 1800 punktów zdrowia. Plaster ładuje się co 20 sekund. No, ja wolę ten pierwszy Star Power. No i dobrze. O, <laughs> przypadkowo wybrałem. To jest Nita. Nita za chwilę sami zobaczycie. Ona rzuca takimi jakby kulami. Takie kule. Tak? A za chwilę zobaczycie super atak. Puszcza niedźwiedzia. Ten niedźwiedź podchodzi i atakuje, a gadżet do Nity jest taki, że może zastopować wroga. Nie, to jest tylko arena. Tutaj nic nie bije poza tym gościem tam. On jedyny bije. Tak, on jedyny bije i tutaj jest taki bot, tam jeszcze są takie małe. Gadżet do Nity jest taki, no, że nie aktywuje jej niedźwiedź przeciwników. Tutaj Star Power, niedźwiedzica regeneracja. Nie, niedźwiedzia regeneracja. Nita odzyskuje 500 punktów życia na każdym razem, gdy jej niedźwiedź trafi we wroga. Kiedy Nita zadaje obrażenia wrogowi, jej niedźwiedź odzyskuje 500 punktów życia. Drugie jest takie, nie będę czytał, ale jej niedźwiedź po prostu szybciej bije. Tak.
Colt. Star Power jest taki, Colt porusza się o 10% szybciej. Drugi Star Power, szybkość strzałów i zakres ataku Colta zwiększa się o 11%. To jest też dobre. Gadżet ma taki, że po prostu przeładowuje szybciej. Nie, że szybciej, ale po prostu przeładowuje, jakby zużyje strzały i zamiast czekać, aż się załadują, po prostu sobie można kliknąć ten gadżet i ci się szybciej naładuje. Bull. Jego Star Power to jest taki, jeśli punkty życia Bulla spadną poniżej 40%, podwoi się jego prędkość przeładowania. A druga, twardziej. Jeśli punkty życia Bulla spadną poniżej 40%, to zyska on tarczę, która będzie zmniejszać wszystkie doznawane przez wszystkie do... Przepraszam, tu powiadomienia przychodzą. Wszystkie doznawane przez niego obrażenia o 30%. Gadżet do Bulla jest taki, szybciej Bull natychmiast odzyskuje 1500 punktów życia. Ładunki na mecz 3. Jessie to jeden star power, że jak Jessie bije swoje działko, bo ult Jessie to jest właśnie działko. Tak? No to wtedy jak armatka bije Jessie, to Jessie zyskuje więcej punktów obrażeń. A po prostu drugi Star Power to jest taki, że Jessie szybciej bije, działko jej szybciej bije, a natomiast gadżet stopuje przeciwników wokół jej działka. Brock. Jego gadżet to jest taki, że skacze, ładunki na mecz 3, zadając 500 życia przeciwnikom, to też działa tylko na okrągło. Star Power. Po prostu Brock ma 4 rakiety, bo normalnie ma 3 ładunki, ale tak to teraz dostaje czwartą rakietę i to jest ten Star Power. A tu, że jak Brock strzeli swoim pociskiem, to wokół tego się tworzy koło palące. No, te postacie Alei Pucharów ominiemy. Przejdźmy teraz do legendarnych. Sandy. Gadżet Sandy zasypia na 2 sekundy. W pełni odzyskuje punkty życia.
Star Power pierwszy. Burza piaskowa zadaje teraz wrogom 100 punktów obrażeń na sekundę. Drugi. Kojące wiatry. Burza piaskowa leczy teraz przyjaznych zadymiarzy, dodając im 250 punktów zdrowia na sekundę. Sandy to jest legendarny i się najczęściej ze skrzynek wypadają. Dobra, to jest Crow. Jego gadżet jest taki, że tworzy tarczę. Kruk otrzymuje tarczę, która pochłania 60% zadawanych mu obrażeń przez 3 sekundy. Ładunki na mecz 2. Jeden Star Power do Crowa. Trucizna kruka wysysa siłę z jego wrogów, którzy po zatruciu zadają obrażenia mniejsze niż 20%. Bo Crow jest taki, że jak on w kogoś trafi, to on po prostu się zatruwa tamten ktoś. No i tak. Drugi Star Power. Kruk zadaje plus 120 punktów obrażeń, używając swojego ataku i super ataku wobec celów mających 50% lub mniej punktów życia. Kruk też jest ciężko się go dropi. Leon, gadżet po prostu puszcza swoje takie... Puszcza swoją kopię, która idzie do przeciwników. Tutaj, gdy Leon używa swojego superataku, osiąga 24% przyspieszenia przez cały czas, gdy jest niewidzialny. Po aktywowaniu swojego superataku Leon odzyskuje 1000 punktów życia na sekundę. Wow! To jest Gale, nowa postać w miarę. I jego gadżet to jest taki, że skocznie wyrzuca pod siebie. Star Power to jest taki jeden. Gale potrafi teraz ogłuszać przeciwników swoim superatakiem i wpychać ich na przeszkody. Wow! Wiatr we włosach. Gale daje przyspieszenie swoim sojuszom, którzy znajdą się w drodze jego superataku. Wow! Tak, to jest Spike, też legendarny. Kolega go jeszcze nie ma. Jego gadżet to jest taki, że Puszcza w trzech kierunkach falę swoich kolców, zadających 520 obrażeń. Ładunki na mecz 3. Pierwszy Star Power. Nawóz. Po użyciu superataku Spike'a zregeneruje 80 punktów życia na sekundę, jeśli pozostanie w jego obszarze działania. Kolce z kaktusowego granatu lecą po łuku, przez co łatwiej trafiają w cel. Tak, teraz Wam pokażę, jak ten Crow legendarny wygląda w grze właśnie z tym Star Powerem. Weźmiemy sobie nagrodę. Tak, i pokażę Wam. No, tak. To jest taka mapka nagroda. Tutaj trzeba zdobyć jak najwięcej gwiazdek. Na środku jest jedna. Sobie robię tak. Włączam gadżet, pim, pim, pium, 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 pium. Nie, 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 nie. To jest za mocne. Pam, pim, ram, pim, pim, pam, pim, pam, pam, pim, pam, pim. No, dobrze, dobrze jest. Dobrze. O! Właśnie Nita tutaj ma ten Star Power, co ją ulecza. No, i to jest właśnie dobry przykład. Nita ma ten Star Power, co ją ulecza. Aj, niestety mnie zabili. Jest 5-5. Nie wiadomo, kto wygra, ale też... No raczej wątpię, że my wygramy. Pum, pum, pum. Jest, załatwiłem Broka. Tak, moje zatrucie jeszcze go załatwiło. Kurczę. <laughs> Hej, zbudował ultem ten El Primo. A za chwilę wam pokażę, bo teraz jestem na Star Powerach, ale tak to kolega nie ma do niego Star Powera. Także teraz pokażę wam, jak on normalnie wygląda w grze za chwilę, jak się ta runda skończy. No, Crow nie jest za słaby, ale też nie jest za dobry, no szczerze mówiąc. No. Niestety tak. Niestety to jest cała prawda Crowa. Crow nie jest zbyt dobrą postacią, ale też nie jest zbyt słabą. Żeby was nie martwić. Jest! Moje zatrucie rozwaliło tamtego gościa. Jaki ja fart mam. Dobra, lecimy z koksem, to już jest wygrana, nie ma co odliczać. Nie ma co nawet odliczać. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Jeszcze Barleya rozwaliłem. Aj, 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 ale on też mnie. Dobra, easy winek. To jest nie na pucharki, bo tu się też zdobywa takie pucharki. Za wygraną na danej mapie się dostaje pucharki. A czemu mi uznał, że ma 0 pucharków na Crowle? Dobra, nieważne, jakieś dziwaczne lagi.
Teraz opuścimy to i wam pokażę, jak Crow wygląda na przykład. O! O, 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 o! Ta sama mapa nagrody dzisiaj jest. Super! Fajnie. Także też, bo wiem, że dużo dorosłych może mnie nie oglądać. Może dzieci będą wasze zainteresowane, może grają. To fajnie by było, jakbyście napisali kod ich ID. No, polecam tą grę, mi się bardzo spodobała, <laughs> chociaż najpierw myślałem, że to jest takie, nie powiem co, i ktoś, nie lubiłam tej gry wcześniej. Nie lubiałem. Nie lubiłem, <laughs> dobra. Co ja nawet nie mogę powiedzieć normalnego słowa. Dobra, nieważne. Nie, przegrywamy. Muszę się teraz skupić, troszkę mniej gadać. Jest, zatrułem Rico. Piu, piu. Dobra, tu się gdzieś Bull kampi. O no! Nie zatrułem go. No, no. Nie, nie, jakim cudem ja go nie zatruwam? Czy ktoś mi to wyjaśni? Jest! Załatwili tamtego, ale nadal przegrywamy. To będzie szybka przegrana. No dobra, nie będę tak mówił, bo jeszcze będzie szybka przegrana. Także ja milczę, już milczę, już milczę. A was tutaj. Nie będę robił cięcia, nie będę robił cięcia. Po prostu będziecie widzieć, jak gram w tą grę. Akurat to nie jest moje konto. To jest kolegi, bo on ma więcej postaci niż ja i po prostu chciałem wam na tym koncie pokazać. No i tak. Dobrze, dobrze, przegramy, ale dobrze jest. Jest, Rico rozwalił. Ale 45 do 29. Niestety będzie najdłuższy film na moim kanale. A z 20 minutek dokończymy pewnie. Skiełek, taka nowa postać doszła. Właśnie od siódmej mocy dopiero są te całe gadżety. No i niestety za chwilę sobie przejdziemy na moje konto. I będzie dobrze. Kiełek rzuca takimi liściami, a super atakiem Kiełka jest to, że Kiełek robi ścianę. Robi ścianę, tak. Robi ścianę. Normalnie stawia ścianę na daną ilość pól.
Kurczę, nie rozwaliłem go. Aj, Rosa, bardzo dobra postać na blisko. Mnie zaatakowała. Popatrzcie. Kiełek stawia taką o ścianę, tylko że teraz niestety rzuciłem w róg i nie będzie tej ściany. Popatrzcie. Pum! O, i takie coś stawia jak ten cały ult Kiełka. Wygrywamy 9 do 6 już. O boj. Ale wygramy to. Nie, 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 przegrana. Porażka. O nie. Ej, nawet remis jest teraz. O nie, głupie miny, bo. Jest, załatwiłem. Ha! O nie! Ha, ścianę zablokowałem i ścianę tam rzuciłem. <laughs> Cały ja. <laughs> Dobra, dobra, jedziemy ich, jedziemy. Pum, pam, pim, pam, pam, pim, pam, pim, pum. Pum, pim, pam, pam, pim, pam, pim, pam, pam, pim, pam, pim, pum. Dobra, wygrywamy to. To jest easy winek, ludzie. Ja dawno takiej bitwy nie miałem. Serio, ja prawie cały, cały czas teraz przegrywam. Cały czas normalnie teraz przegrywam. Dobra. Już nie ma co wyliczać. Wygrana jak 100 na 100%. Jeszcze Rose rozwalili. Yeah. <laughs> Jaka ładna wygrana. Dobrze jest. O, 10 pucharków. Fajnie, fajnie. Bardzo fajnie, podoba mi się tak. Teraz sobie przejdziemy szybciutko na moje konto. Dobrze. Tak, przeszliśmy na moje konto. O, no koniec sezonu! Ja jeszcze w ogóle tego nie odebrałem. Fajnie. Fajnie. Czekajcie, bo tu coś mi doszło. O! Otworzymy sobie Big Boxa na tym odcinku. Nie mam niestety tyle tych monet na Megaboxa. Świeci mi się jeden! Na odcinku mi coś wypadnie. Ja nie wierzę. I to postać! Yeah! Także mam nową postać Frank. Ja trochę rank na niej powbijam. I bardzo się cieszę. W końcu jakiś jeszcze jeden epicki. W końcu udało się. Frank. Jeden z lepszych epickich. Mi brakuje tylko Pam. Ja, na odcinku postać. Ja.
Ja byłem pewien, że to gadżet do Bo, którego ulepszyłem. Ja nie wierzę. Moja 26. postać. Ja, ale fajnie. O, właśnie to jest ta nowa postać Nani, najnowsza. A to jest Frank. W końcu mi wypadła jakaś postać. No i to by było chyba na tyle. Odcinek moim zdaniem był szczęśliwy. No i witam, no i do kolejnego.